W imieniu Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej witamy Państwa w pociągu osobowym relacji Łódź-Widzew, Zgierz. Przypominamy o obowiązku posiadania ważnego biletu na przejazd. Bilet można zakupić w biletomacie lub u kierownika pociągu, który służy również niezbędną pomocą. Życzymy przyjemnej podróży. Następna stacja Łódź Stoki.
Co zrobić?
Przypominamy o obowiązku posiadania ważnego biletu na przejazd.
No nie, nic mi pan nie dał, nic nie. A nie, baterię poproszę rozładowaną. Pan dołoży, a nowa dobrze? No, dobra, dobra, dobra.
Bilet można zakupić w biletomacie lub u kierownika pociągu, który służy również niezbędną pomocą. Życzymy przyjemnej podróży. Następna stacja Łódź Arturówek. Przypominamy o obowiązku posiadania ważnego biletu na przejazd.